Cześć, z tej strony Izabela Hasan. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o mojej drodze przed i po tym, jak poznałam Kamilę Rowińską. Miałam do czynienia z wieloma jej produktami, przede wszystkim książkami i biorę też po raz trzeci udział w wyzwaniu. Dlatego mam tutaj sporo do opowiedzenia, bo ta moja droga trwa już ponad trzy lata. Może powiem o tym, jak było wcześniej. Ja jestem taką osobą, która bardzo, bardzo długo szukała swojej ścieżki. I to na początku było fajne, bo byłam w różnych miejscach, próbowałam różnych rzeczy, no bo chciałam po prostu metodą prób i błędów znaleźć to, czym naprawdę chcę się zajmować. Problem polega na tym, że trwało to zbyt długo i trochę się zaczęłam miotać i miałam już taki moment, mając prawie trzydzieści lat, że wiele, wielu moich znajomych miało już fajnie rozkręcone firmy albo osiągało już jakieś sukcesy w pracy, a ja ciągle byłam w miejscu, gdzie nie wiedziałam, co chcę robić, gdzie nie miałam żadnych oszczędności, nie wiedziałam, najgorsze jest to, w którą w ogóle stronę chcę iść. No to powodowało różne moje frustracje, wręcz nawet takie, powiedziałabym, lekką depresję, gdzie siedziałam naprawdę w domu i po prostu nie wiedziałam, co mam ze sobą robić. To był czas, kiedy mieszkałam za granicą w Bahrajnie. <laughs> Mówiąc, próbowałam różne rzeczy, ja naprawdę próbowałam różnych rzeczy, pracowałam w różnych miejscach, studiowałam najpierw w Lublinie historię sztuki, okazało się, że to nie jest w ogóle moja ścieżka. Wyprowadziłam się do Warszawy, gdzie zaczęłam pracę w jednej z największych korporacji na świecie, w Coca-Coli. Jak się okazało, praca w korporacji nie jest dla mnie. W międzyczasie robiłam różne kursy, chodziłam do szkoły Studio Sztuki w Warszawie, gdzie uczyłam się stylizacji ubrań. I to była świetna przygoda, ale też nie do końca moja droga. Um, zrobiłam między innymi kurs pilota, pilotów wycieczek zagranicznych, bo bardzo kochałam zawsze podróże. I wyjechałam do Tunezji pracować w hotelu na, przez kilka miesięcy. Też nie do końca y, to było to, co chciałam robić. I w międzyczasie postanowiłam przeprowadzić się do Bahrajnu. I tam pracowałam na, najpierw na recepcji w klubach sportowych. I poznałam też mojego męża i stwierdziliśmy, że skoro on jest sportowcem, mnie to interesuje, to otworzymy szkołę sztuk walki. Niestety, <laughs> lub może stety, to była moja pierwsza lekcja biznesu, a raczej tego, jak go nie prowadzić. To był moment, kiedy zaszłam w ciążę i nie mieliśmy z mężem tak naprawdę dochodów i musiałam na szybko wymyśleć coś, jak możemy zarabiać, jak możemy mieć w ogóle dochody, no bo dziecko w drodze. Wymyśliłam sobie, ponieważ od kilkunastu lat byłam wegetarianką i to był moment, kiedy zafascynowałam się dietą wegańską. Postanowiłam, że otworzę catering wegański, jednoosobowy. Wstawałam rano o, o godzinie szóstej i gotowałam. Szło mi całkiem nieźle. No i tak do siódmego miesiąca wstawałam rano i w mojej mikroskopijnej kuchni dwa metry na, na jeden metr gotowałam. Mój mąż rozwoził te, te posiłki i był to fajny pomysł, no ale jednak do siódmego miesiąca dałam radę, potem już byłoby mi ciężko przez jakiś czas.
Więc stwierdziliśmy z mężem, że przeprowadzamy się do Polski. To był kolejny moment, kiedy zaczynałam od zera, mając trzydzieści lat. Kiedy przyjechałam do Polski, trafiłam na Kamilę Rowińską i na wyzwanie zupełnie przypadkiem. I zapisałam się do tego wyzwania, ponieważ ja lubię lekką rywalizację, e, lubię też wyzwania i, i to było coś, co, co bardzo mi się spodobało, chociaż zupełnie nie wierzyłam, że przejdę więcej niż tydzień. Za pierwszym razem doszłam do dziesiątego miesiąca. Wcześniej nie uprawiałam za dużo sportu, więc to był, to było moje maksimum w tamtym, w tamtym momencie. W międzyczasie przeczytałam kilka książek Kamili Rowińskiej, między innymi Kobietę Niezależną, która po, po której stwierdziłam, że kobiety mogą zarabiać więcej niż mężczyźni, że mogę być niezależna, w ogóle coś niesamowitego. A powiem jeszcze przed wyzwaniem, naprawdę myślałam sobie dużo złych rzeczy, że nie jestem systematyczna. Zawsze w szkole słyszałam, że no, może jestem zdolna, ale na pewno leniwa. I to wyzwanie pokazało mi, że mm, mm, nic z tych rzeczy, że jak chcę, to mogę. Udowodniłam sobie, że zawsze jest jakiś sposób, że ja mogę, że ja nie jestem leniwa, że jestem systematyczna i że mogę osiągnąć naprawdę bardzo wiele. Na wiosnę mam zamiar wziąć udział w półmaratonie, co kiedyś było dla mnie w ogóle czymś nie do pomyślenia. Także moje myślenie o sobie bardzo, bardzo się zmieniło. Przeczytałam też różne inne książki, nie tylko Kamili Rowińskiej, ale też nawet te, które, które Kamila Rowińska wydaje. Między innymi o swoim pierwszym biznesie, aser- o, Kobieta asertywna też bardzo, bardzo dużo mi dała, ponieważ wydawało mi się zawsze, że jestem asertywna, no bo umiem powiedzieć nie. Jak się okazało, często niestety przejawiam postawę agresywną i od tam, odkąd już się o tym dowiedziałam, to bardzo mocno nad tym pracuję, więc to też otworzyło mi oczy i, i jest moim drogowskazem w kontaktach międzyludzkich. Pracuję też z dziennikiem coachingowym. Mam już w tym momencie, jestem na trzecim tomie. Dziennik coachingowy to jest w ogóle coś niesamowitego, bo już na początku, przez pierwszy miesiąc moje życie się w ogóle zaczęło zmieniać. Przede wszystkim pod względem biznesowym. Zaczęłam układać to, co chcę osiągnąć, rozpisywać swoje, swoje cele i nie tylko rozpisywać swoje cele, ale to, jak będę do nich dążyć. Wiele z moich celów już zrealizowałam. Pracuję z wdzięcznością, z afirmacjami. W ogóle nagrałam swoje afirmacje dla wirtualnych asystentek. W ogóle moją misją, misją mojej firmy, czyli szkoleń głównie dla wirtualnych asystentek, jest to, żeby wspierać kobiety w rozwoju, pomagać ich, im w niezależności I w nabieraniu pewności siebie, przede wszystkim w tym aspekcie zawodowym. I myślę, że całkiem nieźle mi to wchodzi, bo moje kursantki są bardzo, bardzo zadowolone i dziewczyny, które wychodzą z konsultacji, też są, tryskają energią e, i, i więc myślę, że, że to jest to i to wszystko e, między innymi dzięki, dzięki wyzwaniu, dzięki książkom, e, dzięki dziennikowi, który naprawdę zmienia całkowicie sposób mojego myślenia. Więc z tego miejsca przede wszystkim bardzo dziękuję Kamili Rowińskiej i całemu zespołowi R B C za świetną pracę, jaką wykonujecie. I naprawdę jestem dumna, że jestem częścią tej społeczności.